Wczoraj zakończyły się we Francji motoparalotniowe slalomowe Mistrzostwa Świata. I co? I mamy sukces, drodzy Państwo. Cztery złote medale indywidualnie i złoto drużynowe dla Polski. To bilans tych zawodów i będziemy gościć prosto z podróży naszych paralotniarzy i trenera kadry narodowej. Porozmawiamy o tym, czy na przykład deszcz nie przeszkadza paralotniarzom.
Jak pada, to się nie lata.
Ta się nie lata. A ty latasz?
Wiesz co, wykonałem trzy loty, ale nie na paralotni, tylko, <laughs> znaczy nie na motoparalotni, tylko na paralotni, bo chciałem spróbować.
Codziennie coś nowego.
I to były takie trzy loty szkoleniowe, z tym, że bez instruktora sam byłem kierowany przez instruktora z ziemi. Dziękuję, wystarczy. <laughs> A jak się lata, popatrzmy. To jest film, który paralotniarze zmontowali dla nas, podróżując do Polski z Francji. To jest film właśnie z tych zawodów slalomowych, bo to nie chodziło tylko o to, że żeby przelecieć, ale trzeba było lecieć w określony sposób.
Wykonać ósemki na przykład i to w czasie odpowiednim.
Tak jest.
Dobrze, to zaraz ta rozmowa. Mamy nadzieję, że panowie już są niedaleko. Drodzy Państwo, tak prezentują się zwycięzcy o poranku. Witamy panów bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam.
Motoparalotniarze i trener kadry, pan Marcin Krakowiak. Witam pana, pan jest zawodnikiem, także pan Grzegorz Krzyżanowski.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, pilot i właśnie wspomniany przeze mnie trener kadry, pan Adam Paska. No cóż, dziękujemy, że przyjechaliście, bo to prosto, prosto z zawodów do nas
Tak, przyjechaliśmy
I
dotarliście.
dokładnie tak.
gratulujemy przede wszystkim.
Gratulujemy.
Wczoraj wieczorem dojechaliśmy dopiero do kraju.
Dziękujemy bardzo.
Cztery złote medale.
Tak.
I jeden brązowy.
I jak to się robi?
<laughs> I jeden brązowy.
Jak to się robi? Króciutko. No, pojechaliśmy, zobaczyliśmy, co jest do wygrania i wygraliśmy wszystko, co się dało.
Jakie to proste.
Tak.
Nie, ogólnie mieliśmy takie założenie, żeby wygrać, także założenie zostało spełnione.
Ale wielu ma takie założenia, a nie wszystkim się udaje. To jak wam się udało?
Ciężka praca.
Ale nie wszyscy tyle trenują.
Tak.
Okej, czyli ciężka praca przede wszystkim.
Półtora roku przygotowań do tej imprezy. Impreza była, było wiadomo, że odbędzie się półtora roku temu. Federacja Światowa Lotnicza ogłosiła, że ta impreza się odbędzie. Rozpoczęliśmy cykl przygotowań. No i efekty widać.
No właśnie, bo funkcja trenera kadry narodowej to jest chyba duże wyzwanie.
Trudno powiedzieć, że może, może nawet nie trener, raczej bardziej koordynator.
Coach taki, właśnie w pełnym tego słowa znaczeniu.
Tak, takie złożenie tego wszystkiego razem do kupy jest najważniejsze. Przede wszystkim to jest bardzo indywidualny sport, musimy o tym pamiętać, czyli dotarcie do wszystkich zawodników i stworzenie po prostu grupy. Nas jest tutaj, tutaj jest dwóch zawodników, jestem ja, to było dwanaście osób, dwunastu zawodników, którzy zapracowali na ten sukces.
To jest niesamowity sport, sport wyczynowy. Kto może latać?
Ja zawsze powtarzam, że każdy, każdy może latać, nie każdy chce.
Każdy? No, Jarek próbował. No właśnie.
Bez silnika. Ja jednak jestem zwierzęciem lądowym. Ja mogę nurkować, lubię wodę, powietrze, przestworza zostawiam innym. <laughs>
Ale opowiedzcie o, o samych zawodach. Jak one wyglądały? Co to znaczy, że były slalomowe, czyli trzeba było rzeczywiście wykonywać w powietrzu pewnego rodzaju akrobacje na czas?
Przy pewnych założeniach e, odnośnie ustawienia pylonów organizator kilka tygodni przed zawodami dał nam dwustupozycyjny katalog. I musieliśmy się nauczyć e, przed startem każdej konkurencji.
Ojej.
Mieliśmy na to kilkanaście minut. Organizator e, oceniał zarówno poprawność zakrętów, jak i oczywiście ich szybkość wykonania.
Czyli czas. Najważniejszy czas w tym wszystkim.
I jaki czas jest najlepszy? Poniżej, nie wiem, czterdziestu sekund?
Wszystko zależy od...
To byłoby dobrze.
Są też krótsze czasy.
Są też krótsze?
Są też krótsze czasy, tak.
Wszystko zależy od długości slalomów, ilości zakrętów. Były to slalomy trzy, cztery, pięć, siedmiu zakrętowe i tutaj w zależności od tego, ilu te, ile tych zakrętów należy wykonać, te czasy są różne. Oczywiście każdy zawodnik z grupy osiemdziesięciu sześciu pilotów, którzy startowali w tych zawodach, musiał pokonać ten, tą trasę i w wyniku tych, tego mierzono czasy, sprawdzono, czy trasa jest po, po, przede wszystkim przeleciana poprawnie, a potem mierzono czas i ten, który uzyskał najlepszy czas, wygrywał.
Ale wy, bo dostaliście katalog z pozycjami, ale ja rozumiem, że wcześniej ćwiczycie samodzielnie czy w grupie? Jak się w ogóle przygotowujecie do takich zawodów?
No mamy rozpisany cykl treningowy, spotykamy się na lotnisku, mamy własne pylony i tu z kolegami własne takie pompowane pylony, to są takie dosyć...
Co własne?
Dwu, dwu,
Dwunastometrowy.
Tyczki, tyczki do slalomu.
Tak.
to są takie rękawy, tak.
Aha.
No nie ukrywam, że to wymaga dużo poświęceń, dużo czasu i cierpliwości rodziny i, i wszystkich dookoła.
A pieniędzy?
Och, pieniędzy bardzo dużo też.
No właśnie, ile to kosztuje?
Ale efekt, efekt jest w złocie <laughs> płacony.
Czy to jest drogi sport?
W lotnictwie najtańszy, naj, najtańszy sport lotniczy, ale
Mm.
No nie, paralotniarstwo bez silnika pewnie jest trochę tańsze.
lotni... No tak, no ale no dobra, napędowy chyba to, to najtańsze, ale przy lataniu zawodniczym to są naprawdę bardzo duże koszty.
Mhm.
To są dziesiątki tysięcy, dziesiątki tysięcy złotych rocznie, które trzeba włożyć w tą
To jak duże koszty to są na jednego?
Które ponosimy z własnych środków.
zabawę. Tak.
Mhm. I to jest, przede wszystkim chodzi o sprzęt, czy to jest kwestia wyjazdów, nie wiem, urlop, wszystkiego?
Wszystkiego.
Aha. No to jak wy, wygląda taki sezon i, i, i jak dużo się trenuje?
Sprzęt i wyjazdy. No, zaczynaliśmy w styczniu.
Na tyle, na ile pozwala pogoda.
W styczniu można latać?
Trenujemy.
Tak.
Można.
I panowie powiedzieli, że jak mocno nie pada, to też można latać.
Czyli jak mrzawka, to, to się lata.
To już kiedy trzeba.
To już kiedy trzeba.
Kiedy trzeba.
Kiedy trzeba, okej.
A czy ten sport jest bezpieczny?
Jak każdy dobrze przygotowany i wytrenowany sprzęt jest bezpieczny.
Bo...
Jeżeli osoba niewykwalifikowana po prostu rzuci się na to i stwierdzi przy pierwszej próbie, że też będzie latać na najwyższym poziomie, najprawdopodobniej to dla takiej osoby nie będzie bezpieczne.
A wy jesteście jakoś umocowani do tej paralotni?
Jesteśmy trochę przypięci.
Jak to?
<laughs> Tak, tak.
Są pasy takie bezpieczeństwa?
Takie mamy małe pasy.
Tak, latamy również, latamy również systemem zabezpieczeń w razie jakby skrzydło się złożyło, czyli ta czasza przestałaby nieść. Mamy systemy ratunkowe, które pozwalają wyhamować tego pilota przed samą ziemią.
To jest spadochrony, rodzaj takich awaryjnych spadochronów.
Tak, myślę, tak, poruszono kwestia bezpieczeństwa. Oczywiście kwestia bezpieczeństwa jest dla nas bardzo ważna i to jest dla nas podstawa. In, wszystko inne jest później. Bezpieczeństwo jest zapewnione przez ilość treningów oraz przez każdego pilota indywidualnie. Każdy sobie dozuje. Jeden robi bardzo dobry czas w ciągu osiemnastu sekund, inny robi trzydzieści sekund potrzebuje. I to jest indywidualna sprawa.
Poza tym nie wszystkie skrzydła są jednakowe.
No właśnie, a powiedzmy o długościach i szerokościach tych skrzydeł, bo one się...
Zacznijmy od tego, zacznijmy od tego, że skrzydła są polskie, polskiej produkcji. Mamy kontakt bezpośredni z producentem, to jest też jeden e, z filarów naszego sukcesu.
Aha.
To, że mamy bezpośredni kontakt z najlepszym producentem na świecie, polskim. A skrzydła mają, po, najprościej określimy to tak, mają powierzchnię w metrach kwadratowych dostosowaną do masy startowej. Więc na przykład pilot, który jest lżejszy, nie startuje na takim samym skrzydle niż pilot, który jest cięższy.
A.
To są dopasowane do masy startowej skrzydła.
Czyli to wcale nie jest tak, że musi mieć pilot określoną wagę. Może być cięższy lub lżejszy i wtedy do tej masy dopasowuje się rozmiar skrzydeł.
Tak, oczywiście.
Ale wtedy występuje w różnej kategorii, rozumiem, tak?
Nie, w tej samej kategorii.
Nie? W tej samej.
Musimy pamiętać, że jeszcze jednym elementem zmiennym to jest moc silnika.
Kategorie są
Bo jeszcze moc silnika, ciąg śmigła, bardzo wiele.
Aha.
To jest bardzo techniczny sport z jednej strony, z drugiej strony sport wymagający bardzo dużo pracy takiej typowo zawodniczej, czyli tego, tego latania. Mówiliśmy tutaj o firmie produkującej skrzydła, firma Dudek Paragliding spod Bydgoszczy. Na y, tych mistrzostwach, które się odbyły, na pierwsze szesnaście, y, przy pierwszych szesnastu zawodników dwanaście skrzydeł były polskiej produkcji, czyli to jest też sukces naszego producenta i tak naprawdę świat lata na polskich skrzydłach.
To jak rozumiem, apetyt rośnie w miarę jedzenia.
A to dobrze.
Jakie teraz plany na koniec tego sezonu?
Dowiadywaliśmy się, czy są jakieś zawody międzykontynent, międzygalaktyczne.
galaktyczne.
Nie ma, nie ma, w
Międzygalaktyczne. <laughs>
Ma.
związku z tym szukamy, szukamy nowych rozwiązań.
Jeszcze.
Ale gdyby były, to byście je wygrali.
Jest, jest pomysł, jest pomysł na to, że za dwa lata w Częstochowie odbędą się Mistrzostwa Świata motoparalotniowe, właśnie slalomowe na lotnisku w Rudnikach. I już dzisiaj zapraszamy wszystkich, żeby obejrzeli, jak to się lata.
Zapraszamy najserdeczniej.
My też zapraszamy, gratulujemy, dziękujemy za was, wasz przyjazd.
My jeszcze raz gratulujemy. Marcin Krakowiak, Grzegorz Krzyżanowski, Adam Paska byli gośćmi poranka. Jeszcze raz gratulujemy.
Mamy medale, jeszcze pokażemy, że są.
Prosimy o jeszcze. Medali to jest naręcze, szanowni państwo.
<laughs>
Naręcza medali
Tak.
Jest ich wiele.
przywożą polscy paralotniarze.
Oby tylko takie informacje ze sportu nas dotykały.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.